Temat. O tym, co ważne.
My to gadu gadu, a nagrywać trzeba. Pani Emilia Mazur, nowa prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Szczecinku. Dzień dobry, witam panią w naszym skromnym studio.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
A po raz pierwszy prezesem tej firmy jest kobieta. I tutaj zawieszam głos, tak patrzę znacząco.
A czy to ma jakieś znaczenie? Albo inaczej, to chyba dobrze, że w końcu kobiety również mogą być prezeskami przedsiębiorstw miejskich.
Kobiety mają twardszą rękę do różnych rzeczy, na przykład do porządków.
Mają inne podejście do zarządzania. <laughs> Czy tylko do porządków? Myślę, że nie. Myślę, że warto też kobietom zaufać również w kwestii tak zwanych twardych tematów. PGK to nie tylko jest kwestia czystości, to jest również kwestia dużej odpowiedzialności za dużą grupę osób, za znaczne zadania gminne, nie tylko czystość, ale przede wszystkim gospodarka odpadami, a to już nie jest temat tak zwany miękki, tylko raczej inwestycyjny, związany z logistyką, związany z kwestią kosztów, optymalizacji kosztów, poziomów odzysku, więc
Strasznie poważna sytuacja. My za chwilę do tego wrócimy jeszcze, bo będzie. A pani jest leśnikiem w ogóle.
tak, leśnikiem, tak.
Leśnikiem, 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 leśnikiem. Po sąsiedzku też ma pani leśnika w ZGM-ie. A wy się znacie, tak?
Tak, ale znaczy z lasów się nie znamy.
Gdzieś z lasu?
Ja poznałam Łukasza Maciejunasa jako dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w czasie, kiedy ja byłam zastępcą burmistrza Połczyna Zdroju. Więc od kwestii zawodowej leśnej się nie znamy.
A jaka kawa jest w ZGM-ie?
Nigdy nie piłam kawy w ZGM-ie.
Nie chodzicie po sąsiedzku uzgadniać tematów?
Nie, piję wodę. <laughs> Piję wodę.
Pani mówiła, że wcześniej, zaraz po wyborze, na początku lipca, że zieleń miejska będzie pani oczkiem w głowie. Jakieś pomysły?
Tak, dużo. Myślę, że w ogóle Szczecinek jest pięknie położony i ma dużo zieleni. Ja jestem za tym, żeby ta zieleń była bardziej naturalistyczna, żeby to nie były pięknie przystrzyżone wszystkie trawniki, skwery, pasy zieleni. Myślę, że warto wprowadzać coraz więcej rozwiązań takich trwałych, związanych z kwiatami, bylinami, z trawami. Ma to też związek z kwestiami zmian klimatu, z tego, żebyśmy te koszenia w jakiś sposób ograniczali, bo to ma związek z retencją i zatrzymaniem tej wody opadowej.
Czyli
Widzimy, co się dzieje, zalewa miasto, tak? Ale to nie jest coś, co się dzieje od wczoraj, tak?
to trawa będzie wysoka?
Ludzie będą marudzić, że trawniki nieścięte.
Myślę, że tutaj właśnie musimy rozmawiać z mieszkańcami. Są takie miejsca, które oczywiście wymagają tego intensywnego użytkowania, a jest takim miejscem na pewno park. Natomiast skwery na osiedlach myślę, że warto odsłaniać ciągi pieszo-komunikacyjne, skrzyżowania. Natomiast pozostała część powinna być zagospodarowana. To nie mogą być chaszcze, ale bardziej naturalistycznie.
Idziemy w kierunku ukwiecania miasta?
Idziemy w kierunku wprowadzania roślin bylin i roślin wieloletnich.
Miała pani przedstawić kilka pomysłów temu, który jest tam, no umówmy się, decydującym głosem w przedsiębiorstwie. To już pani przedstawiła mu te pomysły i one są zaakceptowane.
Jeśli chodzi o kwestię zielono-niebieskiej infrastruktury, tak, to jest właśnie kwestia wyznaczenia obszarów i pewnej standaryzacji w zakresie utrzymania zieleni. Chodzi między innymi o to, aby wyznaczyć obszary, które będą mniej intensywnie pielęgnowane w zakresie koszenia.
A mieszkańców trzeba się słuchać, nie? Trzeba.
Tak, jest, oczywiście.
A jest telefon specjalny uruchomiony, prawda? To chyba pierwsza rzecz, którą pani zrobiła.
5275 75. Trochę inaczej niż jest podawany.
Myślałem, że tyle połączeń było, że się wystraszyłem.
Nie, numer telefonu 5275 75. Jest i cieszę się, że powstał, bo zdaję sobie sprawę z tego, że mieszkańcy czasami mogą być zagubieni. Nie wiedzą, czy zadzwonić do miasta, na straż miejską, nie mają świadomości, czy dana droga jest ulicą miejską, powiatową, krajową, wojewódzką, bo akurat w Szczecinku wszystkie tego typu kategorie dróg mamy i kto odpowiada za utrzymanie. A jeszcze się okazuje, że są umowy na przykład popodpisywane w zakresie utrzymania. Więc myślę, że to dobrze, że jest taki jeden numer, pod który mieszkańcy mogą zadzwonić, zgłosić swoje uwagi, sugestie. Część zgłoszeń przekazujemy do miasta, bo na przykład dotyczą zapadniętych studzienek, kwestii luźnych kostki brukowej na rondach, czy kwestii zapadniętych chodników. Natomiast pozostałe w zakresie tej zieleni, która jest zarządzana przez PGK, przystępujemy do realizacji.
Czyli telefon zaufania był potrzebny. To taki dobry wentyl społeczny jest, nie? Jak tam wszystko zgłaszają. No tak to zgłaszają Straży Miejskiej.
Wie pan co,
A.
no nie do końca, również do miasta. W mieście mamy Wydział Ochrony Środowiska i również Wydział Komunalny, więc mamy znowu kwestia zieleni jest w jakiś sposób podzielona i ktoś może po prostu w tej biurokracji się zagubić. Tutaj jest jeden numer, który obsługuje te zgłoszenia i to już pracownicy PGK wiedzą, do kogo jakie zgłoszenie przekazać.
A telefon cieszy się powodzeniem, niesłabnącym?
Niesłabnącym. Cieszy się powodzeniem. Myślę, że może jest jeszcze wciąż za mało rozpropagowany, chociaż dzisiaj tutaj idąc do pana widziałam, że na przystankach autobusowych również jest już wyświetlany, więc myślę, że to dobrze, że jest obecny w przestrzeni publicznej. Cieszę się zainteresowaniem, jest sporo zgłoszeń.
Mieszkańcy dbają o czystość, czy nie? Ale tak szczerze.
W Szczecinku myślę, że dbają.
Mhm. A w porównaniu z innymi miastami dbają?
Dbają. Dbają i myślę, że są też wrażliwi i widzę też, że mają świadomość tego, że miasta muszą się w jakiś sposób zaadoptować do klimatu, tak? Czyli pewne rozwiązania muszą nastąpić, choćby w zakresie tego koszenia, czy powierzchni zielonych, większej ilości drzew, aby żyło się w nich przyjemniej.
Pani mieszka w Połczynie Zdroju, pani pracowała w Połczynie Zdroju, również jako wiceburmistrz. Jaka jest różnica między ludźmi w Połczynie a ludźmi w Szczecinku, z którymi pani współpracuje?
Nie lubię takich pytań, różnic między ludźmi, bo ludzie wszędzie są tacy sami.
I wiem, <laughs> domyślam się. No bo to trzeba wytknąć. Nieprawda?
Tak. Mają może inny status społeczny, może mają inną zdolności w poszukiwaniu pracy, inny jest rynek pracy, mają inną zasobność portfela, ale wszyscy mają te same chęci, marzenia i plany i potrzeby w zakresie swojej bezpieczeństwa, tego, aby spełniać się zawodowo, aby móc zostawić coś swoim dzieciom, tak, czy dbając o przyszłość swoich dzieci, więc myślę, że ludzie potrzeby mają takie same. Może mają inne zdolności, żeby je osiągnąć.
Mhm. To teraz poważnie się zrobiło, to zrobiło. Kara za niewłaściwe naliczanie stawek za składowanie odpadów w Trzesiece. PGK miała przez tam ileś lat problem z zadeklarowaniem jakichś tam kwot. To sobie narosło. Urząd Marszałkowski, jeśli to...
No nie do końca z zadeklarowaniem kwot.
No tam umówmy się, jak sobie to wszystko podrośnie zgodnie ze stawkami i tak dalej, i tak dalej, to może to być nawet 40 milionów złotych kary. Oczywiście jest to wartość hipotetyczna, bo to potrwa jeszcze 10 lat i Bóg wie, co jeszcze się z tym stanie.
Nie, no nie, myślę, że nie aż tyle.
No ale
Jesteśmy w procedurze administracyjnej wszczętej przez Urząd Marszałkowski w stosunku do przedsiębiorstwa w zakresie naliczenia opłaty podwyższonej za korzystanie ze środowiska, a związane jest to rzeczywiście z tymi odpadami. Natomiast, tak jak mówiłam, jesteśmy w procedurze i I to się jeszcze trwa i w najbliższym czasie będziemy mieli również kontrolę z Urzędu Marszałkowskiego. W ramach tej decyzji ja jestem dobrej myśli, myślę, że to nie jest, to jest problem również społeczny, tak? To nie jest tylko i wyłącznie kara dla przedsiębiorstwa. Wiemy, że właścicielem przedsiębiorstwa jest miasto, a tym samym właścicielem przedsiębiorstwa są wszyscy mieszkańcy Szczecinka.
Tak by wychodziło, no.
Więc to będzie kara nie tylko dla tego przedsiębiorstwa. Więc jest to również duża kwestia społeczna.
No rzeczywiście, gdyby tak było, to klękniemy, krótko mówiąc.
Jeśli tak by było, to spółka musi być postawiona w stan likwidacji, ponieważ nie ma majątku, który pokryłby taką karę.
A pani zostając prezesem miała tą świadomość?
Tak.
Czy ta świadomość się pogłębiła?
Świadomość się pogłębiła, że pewnych rzeczy można było uniknąć.
Dyplomatycznie.
Wiem, znaczy startując w konkursie na prezesa rzeczywiście to nie była informacja, którą można było zaczerpnąć z dokumentacji dostępnej na stronach przedsiębiorstwa, raczej w tej dużej ilości kanałów informacyjnych, jaka jest w Szczecinku. Ten temat gdzieś rzeczywiście się pojawiał, więc miałam taką świadomość. Natomiast nie wiedziałam, jaki to jest rozmiar kary, nie wiedziałam, na jakim etapie postępowania jest spółka. Myślałam, że to postępowanie było już zakończone, natomiast ono jest w trakcie, więc to jest to światełko w tunelu, że to postępowanie nie jest jeszcze zakończone i jest możliwość tutaj jeszcze rozmowy z Urzędem Marszałkowskim. Natomiast większej świadomości też nabrałam w kwestii tego, z czego te kary powstały, jak do nich doszło. Nie chcę tutaj nikogo oceniać. Uważam, że to nie zawsze wynika z chęci lub złej woli danej jednej osoby. To jest raczej układ czynników, który na to wpływa.
Miało być trochę mniej poważnie, a wyszło jak wyszło, nie? Pani Emilia Mazur, prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej w Szczecinku. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wiele spraw, jeden temat.